Po odkryciu romansu męża wyjechałam. Niszczysz tę rodzinę przez nieporozumienie, warknęła moja teściowa, stojąc w domu moich rodziców. To rujnuje naszą reputację. Zapanowała cisza, gdy teść odchrząknął. Ja też mam coś do powiedzenia. Można powiedzieć, że Marek zakochał się we mnie przez moje portfolio albo prezentację, którą prowadziłam w szpilkach podczas burzy. Ale tak naprawdę spodobała mu się moja twarz. Tak powiedział. Masz taką twarz, przy której mógłbym się budzić wiecznie. Zaśmiał się, jakby to było urocze. Wtedy wmówiłam sobie, że tak właśnie było. Pracowaliśmy razem nad kampanią między moją agencją a jego firmą suplementów. Prowadziłam strategię klienta. On był szefem sprzedaży. Nasze kontakty były rzeczowe, profesjonalne, dopóki przestały być. Kiedy zaprosił mnie na kawę, już pakowałam biurko. Właśnie złożyłam wypowiedzenie, zamieniając fluorescencyjną harówkę na wolność freelancera. Wyobrażałam sobie poranki z kawą migdałową i kreatywnym flow. Miałam brać projekty, na których mi zależało, być przy naszym przyszłym dziecku, pracować w dresach, jeśli przyjdzie mi ochota. To była fantazja, ale moja. Wsunął się w tę fantazję, jakby tam należał. Troskliwy, słodki, zawsze ciepłe dłonie, uspokajający głos. Wysyłał mi artykuły o hakach produktywności i zdjęcia psów w garniturach z podpisem „To będziemy my”. Power couple z mopsem. Zakochałam się szybko. Pobraliśmy się wiosną w Krakowie. Kwitnące wiśnie, kwartet smyczkowy, słoiki, perfekcja z Pinteresta. Ja w bieli, on w dumie. A pod tym wszystkim już pojawiała się rysa. Po ślubie Marek wrócił do pracy. Ja urządziłam domowe biuro, chętna rozpocząć nowy rozdział. Ale to, co dla mnie było wyzwoleniem, dla wszystkich w jego orbicie wyglądało na lenistwo, zwłaszcza dla Grażyny, jego matki. Grażyna była typem kobiety, która wierzyła, że produktywność oznacza szminkę przed ósmą rano i nigdy nie używanie słowa odpoczynek. Miała opinię o wszystkim. Moich włosach, zleceniach online, decyzji o niepowrocie do tradycyjnego biura. Początkowo się z tego śmiałam. Myślałam, że jest po prostu nadopiekuńcza w typowo polskim stylu, ale szybko stało się to toksyczne. Kiedy ich odwiedzaliśmy, Marek dostawał królewskie traktowanie. Witała go w drzwiach z sernikiem i uściskiem, który trwał za długo. Ja mogłam liczyć na skinienie, jeśli miałam szczęście.
Raz pochwaliłam jej hortensję, a ona powiedziała: przynajmniej zauważyłaś coś produktywnego. Miło. Stanisław, ojciec Marka, był przeciwieństwem. Cichy, spostrzegawczy, ciepły w sposób, który wydawał się niemal przepraszający. Lubił słuchać o mojej pracy, U X design, pakiety brandingowe, klienci z trzech stref czasowych. Poprosił mnie nawet o pomoc w założeniu bloga dokumentującego jego kolekcję vintage'owych gitar. To był jedyny raz, gdy widziałam, jak się ożywił. Przy kolacji Grażyna rzucała subtelne bomby. Po prostu nie rozumiem dzisiejszych kobiet. Cały dzień w domu, bez dojazdu, bez szefa. Musi być miło. Marek uśmiechał się do talerza. Ani razu się nie odezwał. Nie kiedy kwestionowała moją etykę pracy. Nie kiedy żartowała, że pewnie spędzam więcej czasu w piżamie niż przy biurku. Nawet nie wtedy, gdy złośliwie zapytała, czy próbuję być żoną trofeum bez figury. Próbowałam z nim rozmawiać. Ona jest po prostu staromodna, mówił, grzebiąc w telefonie. Nie bierz tego do siebie. Nie biorę tego do siebie, powiedziałam. Biorę to poważnie. Nie podniósł wzroku. Znowu przesadzasz. To było jak powolne wymazywanie. Nie nienawiść, tylko lekceważenie, jakbym była szumem tła we własnym życiu. Pewnego weekendu Marek zaprosił mnie do rodziców na brunch. Wahałam się. Miałam terminy. Co ważniejsze, miałam godność. Ale nalegał. To tylko brunch. Postaraj się tym razem uśmiechnąć. Poszłam. Jak zwykle Grażyna przywitała Marka tacą świeżych bułeczek i podwójnym pocałunkiem. Ja dostałam spojrzenie. Bez kawy, bez talerza. Stanisław skinął mi głową i wskazał na tylny taras, gdzie ustawiał laptopa. Masz jeszcze czas pomóc mi z tym blogiem, Aniu? Oczywiście, powiedziałam, wdzięczna za ucieczkę. Siedzieliśmy na zewnątrz przez godzinę. Pokazałam mu, jak formatować posty, tagować zdjęcia, podłączyć domenę. Był autentycznie zainteresowany, zadawał mądre pytania. W pewnym momencie powiedział: to wszystko jest dużo bardziej skomplikowane niż wygląda. Jesteś w tym naprawdę dobra. Uśmiechnęłam się. Dziękuję. To wiele dla mnie znaczy. Wtedy Grażyna wystawiła głowę. Wiesz, Stasiu, ja też mogłabym pisać na komputerze, gdybym miała czas do marnowania. To już nie było nawet pasywno-agresywne. To było po prostu agresywne. Uśmiechnęłam się uprzejmie. Pisanie jest łatwe. Myślenie nie. Nie odpowiedziała. Po prostu odwróciła się i zniknęła. Tego wieczoru w domu próbowałam znowu. Nie chcę tam więcej chodzić, powiedziałam.
Ona mnie nienawidzi, Marek, a ty na to pozwalasz. Ona cię nie nienawidzi, powiedział, rzucając klucze do miski. Po prostu myśli, że mogłabyś się bardziej starać. Bardziej starać o co? O zdobycie szacunku. To nie jest coś, co powinnam kupować cierpieniem. Przewrócił oczami. Masz ten cały kompleks ofiary. To męczące. Chciałam krzyczeć. Zamiast tego poszłam do sypialni i zamknęłam drzwi. Kilka dni później myłam zęby, gdy zobaczyłam, jak telefon Marka zaświecił się na blacie łazienki. Podgląd wiadomości był niemożliwy do zignorowania. Wciąż myślę o ostatniej nocy. Twoje usta są niebezpieczne. Zamarłam. Nie zamierzałam tego czytać, ale ręka poruszyła się, zanim mózg zdążył zainterweniować. Otworzyłam wątek. Nie mogę się doczekać, żeby to powtórzyć. Ona nie wie, jakie ma szczęście, mając cię. Spotkajmy się znowu w Novotelu. Stałam tam, szczoteczka w dłoni, czytając zdradę za zdradą. I wisienka na torcie. To nie była jedna kobieta. Były trzy. Trzy różne imiona. Wszystkie z jego biura. Jedna nawet wysłała zdjęcie, którego wolałabym nie widzieć. Nie płakałam. Nic nie rozbiłam. Spokojnie otworzyłam aparat, zrobiłam zdjęcia każdej konwersacji i przesłałam je na laptopa. Tego wieczoru Marek wrócił do domu, jakby nic się nie stało. Zrzucił buty, rzucił się na kanapę i krzyknął: Ojciec gotuje niedzielny obiad, idziesz? Spojrzałam na niego z drugiego końca pokoju. Pewnie, powiedziałam i uśmiechnęłam się. Świetnie, odpowiedział Marek już w połowie drogi do sypialni. O szóstej. Nie bądź dziwna. Powiedział to, jakbym to ja zawsze wszystko psuła. Jakbym była nieprzewidywalnym elementem w jego idealnym ekosystemie. Obserwowałam go z progu, zastanawiając się, jak to jest żyć tak bezwstydnie, tak wolnym od wątpliwości, winy, wyrzutów sumienia. Reszta tygodnia upłynęła na odgrywaniu normalności. Gwizdał podczas porannej rutyny, rzucał półserdeczne komplementy przy kolacji, nawet raz nazwał mnie kochanie, jakby wciąż był dwa tysiące dwudziesty rok i udawaliśmy zakochanych. Kiwałam głową. Uśmiechałam się. Grałam swoją rolę. Ale nigdy nie wypuściłam myśli szczelnie schowanej za zębami. On nie wie, że wiem. Niedziela nadeszła ze śpiewem ptaków i migreną. Marek ubrał się jak na rozmowę o pracę. Wyprasowana koszula i koloń na tyle mocne, by nazwać je mechanizmem obronnym. Wybrałam neutralny strój i spakowałam do torebki teczkę z napisem rachunki, co tym razem nie było metaforą. Nie zauważył. Gotowa? Zapytał. Bardziej niż kiedykolwiek.
Jazda była krótka, ale cisza wydawała się długa. Nucił bezmelodyjnie, żeby ją wypełnić. Patrzyłam przez okno, obserwując mijające drzewa jak uprzejmych nieznajomych. Kiedy podjechaliśmy pod dom jego rodziców, Grażyna już była przy drzwiach. Usta pomalowane, włosy spryskane w posłuszne fale. Otworzyła je, jakbyśmy się spóźnili na coś ważnego. Mój chłopiec! Zagruchała, obejmując Marka, jakby wrócił z wojny. Jej oczy przesunęły się na mnie jak wycieraczka czyszcząca mgłę. Buty zdejmij! Właśnie miałam podłogi robione. W środku wszystko było boleśnie wyreżyserowane. Świeże kwiaty, lniane serwetki, pasująca zastawa. Ten rodzaj wysiłku przeznaczony dla pozorów, nie uczuć. Marek dostał ciepły kubek herbaty i został zaprowadzony do kuchni jak ulubiony książę. Powiesiłam płaszcz i podążyłam za zapachem pieczeni do jadalni, gdzie Stanisław zapalał świecę z entuzjazmem człowieka przygotowującego się na własny pogrzeb. Kolacja była powolna, za powolna. Grażyna unosiła się między daniami, jak prowadząca talk show, kierując każdą rozmowę w swoją stronę. Kiedy opowiedziałam o nowym kliencie, przerwała, żeby mówić o operacji pęcherzyka sąsiadki. Kiedy próbowałam zapytać Stanisława o emeryturę, przekierowała. Słyszeliście o tej dziewczynie, z którą Marek chodził w liceum? Ta blondynka, co uczyła w niedzielnej szkole. Już zamężna. Wciąż taka uprzejma. Marek zachichotał. Ach tak, Karolina. Nie odezwałam się już do końca posiłku. Po deserze Marek zrobił wielkie przedstawienie z pomocą przy zmywaniu. Opłukał trzy talerze i nazwał to dniem pracy. Była dziś w porządku, powiedział w drodze powrotnej. Musisz przyznać, że się starała. Porównała mnie do twojej byłej. Nie wymieniła cię z imienia. Nie bierz wszystkiego tak osobiście. Wpatrywałam się przez okno. Jestem żoną jej syna. Myślę, że to osobiste z definicji. Wiesz, jaki jest twój problem? Powiedział. Chcesz, żeby ludzie cię nienawidzili, żebyś mogła być ofiarą. A ty chcesz, żeby ludzie cię uwielbiali, żebyś nie musiał mieć kręgosłupa. Nie odpowiedział. Niewerbalnie. Mocniej ścisnął kierownicę i podkręcił ogrzewanie. Tego wieczoru w domu siedziałam na kanapie, wpatrując się w nicość, podczas gdy Marek przewijał telefon. Nic nie mówiłam. Nie musiałam. Moja cisza była wystarczająco głośna. Wtedy bez prowokacji odezwał się. Naprawdę zrobisz z tego problem, co? Z czego? Z mojej rodziny, mojej matki. Zawsze jesteś taka defensywna. To męczące. Bronię się, bo nikt inny tego nie zrobi. Prychnął. Wszystko kręcisz wokół siebie.
Odwróciłam się do niego powoli. Marek, ona traktuje mnie jak bezpańskiego psa. Ty na to pozwalasz. Wstał, zacisnął pięści. Może gdybyś nie była taka spięta i niepewna cały czas, byłoby dobrze. A może gdybyś nie sypiał ze współpracowniczkami, czułabym się pewnie. To go uciszyło. Otworzył usta. Zamknął. Wyglądał jak dziecko przyłapane z ręką w słoiku z ciastkami. Co powiedziałaś? Wymamrotał. Słyszałeś. Skąd to masz? Przekrzywiłam głowę. Z twojego telefonu, który zostawiasz odblokowany w łazience. Zrobił krok naprzód. Grzebałaś w moim telefonie? Nie musiałam. Po prostu tam był. I ona też. I ta druga. I ta z serduszkami i selfie w hotelowym lustrze. Jesteś szalona. Nie, Marek. Byłam ślepa. To różnica. Stał zamrożony, szczęka napięta, jakby szykował obronę, ale nie nadeszła. Zamiast tego złapał klucze. Wiesz co? Jadę do rodziców. Przynajmniej oni nie są kompletnie stuknięci. Wyszedł, trzaskając drzwiami tak mocno, że klucze na haczyku zadrgały. Stałam tam przez moment, patrząc na pusty korytarz. Potem działałam szybko. Spędziłam miesiące, czując się uwięziona. Miesiące pytając siebie, czy to ja wszystko utrudniam. Ale teraz otworzył mi drzwi. Wyciągnęłam torbę podróżną. Wpakowałam, co było potrzebne. Laptop, ładowarka, szczoteczka, ta koperta z wydrukami i zmiana ubrań. Bez ceremonii, nostalgii, oglądania się za siebie. Zamknęłam drzwi na klucz, wsiadłam do samochodu i odpaliłam silnik, zanim zdążyłam cokolwiek przemyśleć. Odjeżdżając od krawężnika, zdałam sobie sprawę, że to pierwszy raz w całym naszym małżeństwie, kiedy Marek wyszedł przede mną i ostatni raz, kiedy pozwolę mu wrócić. Kuchnia mojej mamy zawsze pachniała cynamonem. Tego ranka jednak zapach mnie nie uspokajał. Siedziałam przy stole, dłonie owinięte wokół kubka, z którego nie wypiłam ani łyka. Rodzice stali naprzeciwko, oboje spięci na różne sposoby. Mama z zaciśniętymi ustami i chodząca tam i z powrotem. Tata jak góra wyrzeźbiona z cichej wściekłości. Nie przyszłam tu po dramę, powiedziałam. Po prostu nie wiedziałam, gdzie pójść. Dobrze zrobiłaś, powiedział tata. Wracasz do domu, kiedy potrzebujesz. Po to jest rodzina. Skinęłam głową. To nie tylko sposób, w jaki mnie traktowali. Jest coś więcej. Mama odwróciła się gwałtownie. Więcej?
Zdradził mnie. Wiele razy. Z kobietami z biura. Jej oczy się rozszerzyły. Widziałam wiadomości. Zrobiłam screeny. Nawet miałam prywatnego detektywa to potwierdzić. To nie jest coś emocjonalnego. To fizyczne, trwające. Zapadła cisza. Taka, która jest gęsta jak mgła w gardle. Potem tata mruknął. Ten mały tchórz. Mama usiadła naprzeciwko, twarz blada. Wiedziałam, że coś jest nie tak. Po prostu nie myślałam, że będzie aż tak obrzydliwy. Westchnęłam. Szczerze, nawet nie byłam zaskoczona. Po prostu zdrętwiała. Sięgnęła i ścisnęła moją dłoń. Nigdy, przenigdy do niego nie wrócisz. Nie planuję. Ledwo wstałam, żeby się rozprostować, gdy mój telefon zaświecił się. Marek. Patrzyłam, jak ekran wibruje po stole jak robak szukający schronienia. Potem odebrałam. Gdzie jesteś? Warknął. Myślę, że wiesz. Naprawdę pobiegłaś do rodziców? Spakowałaś się i zwiałaś, jak tylko wyszedłem? Robiłeś gorsze rzeczy po cichu. Powiedziałam. Przynajmniej ja wyszłam z walizką, nie z kimś z księgowości. Przerwał. Słyszałam ruch uliczny za nim, albo może szum salonu jego matki. Więc to tyle. Po prostu odchodzisz? Już odeszłam. To odbije się na nas obojgu. Zdajesz sobie z tego sprawę? Może, ale tylko jedno z nas na to zasługuje. Nie możesz decydować, kiedy małżeństwo się kończy, Aniu. Tak to nie działa. Ty zdecydowałeś dawno przede mną. Ja tylko składam papiery. Kolejna cisza. Potem jego głos złagodniał, ale był ostry. Zawsze chciałaś, żebym wyglądał na złoczyńcę. Nie, powiedziałam. Sam o to zadbałeś. I rozłączyłam się. Mama spojrzała z nad zlewu. To on? Tak. Musimy zmienić zamki? Może. Minęły trzy godziny. Przepakowałam rzeczy w torbie, zrobiłam listę plików i urządzeń, które będę potrzebować z mieszkania później i próbowałam umówić się z prawnikiem. Czułam się jaśniejsza niż od miesięcy. Wtedy rozległo się pukanie. Trzy stanowcze, celowe uderzenia. Tata otworzył. Jego postawa sztywniała, gdy zobaczył, kto to był. Marek stał na ganku, oczy przekrwione, szczęka napięta. Grażyna była obok niego w swoim charakterystycznym beżowym płaszczu i grymasie. Za nimi, niezręczny i cichy, Stanisław. Podeszłam do drzwi, ręce skrzyżowane, wciąż w swojej zniszczonej bluzie i skarpetkach. Marek zaczął pierwszy. Aniu, to jest śmieszne. Po prostu porozmawiajmy. Grażyna przepchnęła się obok niego. Musimy to rozwiązać, zanim wyrządzisz trwałą szkodę naszemu nazwisku. Mój tata stanął między nimi.
Ona nigdzie z wami nie idzie. Grażyna przewróciła oczami. To sprawa między mężem a żoną. To ciekawe, powiedziałam, biorąc pod uwagę, że traktowałaś mnie jak służącą z pulsem. Stanisław odchrząknął. Ja też chciałem coś powiedzieć. Wszyscy spojrzeli na niego. Przepraszam, powiedział, oczy mrugające w stronę mojego ojca. Panie, przepraszam, że nie powstrzymaliśmy tego wcześniej. Zawsze szanowałem Anię. Powinienem był coś powiedzieć, kiedy widziałem, jak ją traktują. Marek odwrócił się. Tato, daj spokój. Nie, Marek, powiedział Stanisław, głos nabierający siły. Musisz to usłyszeć. Byłeś hańbą. Pozwoliłeś matce poniżać twoją żonę przy wszystkich. Miałeś romanse w liczbie mnogiej, a teraz oczekujesz współczucia? Grażyna sapnęła. Stajesz po jej stronie? Staję po stronie kogoś, kto nie zasłużył na to, co dostał. Potem zwrócił się do Grażyny. A skoro już wyjaśniamy sprawy. Nie waż się, zaczęła. Wiem o romansie, Grażyno. Wszyscy zamarli. Co? Powiedział Marek. Wiem od jakiegoś czasu, powiedział Stanisław. Z kierownikiem sklepu budowlanego. Nie byłaś ostrożna. es em esy, nocne telefony, paragony. To nie było trudne. Szpiegowałeś mnie? Warknęła. Dałaś mi każdy powód. Rozmawiałem z prawnikiem. Składam pozew o rozwód. Marek wyglądał, jakby ktoś wyrwał mu podłogę spod nóg. Niszczysz tę rodzinę przez jakieś nieporozumienie, szczekała Grażyna. Nie, powiedziałam cicho. Sami ją zniszczyliście. My tylko wychodzimy z gruzów. Grażyna wyglądała, jakby miała krzyczeć. Marek po prostu na mnie patrzył, usta lekko otwarte, jakby próbował sformułować obronę, ale nie mógł znaleźć ani jednego słowa, które by się liczyło. W końcu moja mama wystąpiła naprzód i delikatnie zamknęła drzwi wejściowe. Staliśmy w ciszy przez moment. Czworo nas. Ja, moi rodzice i Stanisław na ganku. Po chwili mój tata powiedział: Niezła para, co? Wypuściłam powietrze. Potem uśmiechnęłam się słabo. Zawsze chcieli być blisko. Teraz mają kawalerkę i dwa alimenty, żeby im dotrzymywały towarzystwa.